No cześć, to Ogrodnicza Rodzinka. Chciałam Wam pokazać moje pomidory, nasze, mojej rodzinki. Jak to nam plonuje, jak owocuje, jak rosną. No w sumie przypomnieć, co stosowaliśmy, bo bez żadnych zmian. Wszystko stosowaliśmy to, co my mówiliśmy. Tutaj tak, jedne krzaki są bardziej nawiązane, mają kwiatów, na przykład tutaj mają tak dużo. No to są te koktajlowe, inna odmiana znowu. Inne znowu trochę mniej. Z tej strony w ogóle jest dużo gorszy plon. Nie wiem, czy oglądaliście filmik ogród po intensywnych opadach. I tu było pełno wody wszędzie. One po prostu miały za dużo wody. W czerwcu były takie opady intensywne, bardzo intensywne. To wszystko zaciekało i zalało mi całą folię i dlatego to wszystko pogniło. Ja i tak myślałam, że one w ogóle zaraz będzie jakaś zaraza i one będą zniszczone, ale w czerwcu jak zaczęły się te opady, to zaraz zaczęłam stosować oprysk z drożdży. Tutaj testowałam na tej pokrzywie, ale one nie były tak zagrożone, tamta strona. Ta strona była najbardziej zagrożona. Nie? Gdzie pomocnik?
Wow!
Tak, tutaj mamy odmianę bawole serca. Duże owoce mięsiste. Jezu, że ten krzaczek go utrzyma, to w ogóle jest szok. Tak dość też urosły te, nie za duże. Tu jeszcze widzę się będą jakieś owoce, no coś im tam jeszcze będzie z tego, nie? Cały czas czym podlewamy? Tą gnojówką z pokrzywy, tak raz w tygodniu się staram podlewać teraz gnojówką z pokrzywy. Tutaj mamy malinówki. Czekaj. Tutaj już fajnie dochodzą malinówki. Już teraz wam filmik pokazuję, bo wiem, że jak moi w to wparzą, to za wiele z tego nie zostanie. <laughs> I nie będę miała wam co pokazać. No tutaj jeszcze jakiś listek ten. No tak, tutaj ładniejsze są te grona. No może one są po prostu, malinówki są trochę może bardziej odporne na te mokrości, bo to jest wszystko z tej jednej strony. A tamte są w dużo gorszym stanie, tamte pomidory. No na razie zarazy żadnej, no tchu, tchu, nic nie mówię, ale nie widać, żeby coś się działo. Tutaj już mamy czerwony Laura, weź sobie tego urwij i skosztuj go.
Tego?
Zobaczymy test, czy będzie dobry, no. Laura będzie wcinać.
To dobre.
No jasne, no przetrzyj. Jaki smak? Opisz go.
Słodki.
No.
I dobry.
Pokaż na środeczek. Jest taki fajny, mięsisty, no. Pełny środek, a nie ma ziarek.
Też?
Nie, zjedz sobie, ja sobie później wezmę na śniadanie. Tutaj środeczek, tu mamy na jeden pęd, tu mamy na te dwa pędy. No, żadnych tam gnojów, znaczy się żadnych nawozów, nic takich rzeczy nie stosuję. Tylko jedynie ten obornik bydlęcy my stosowały i gnojówka z pokrzywy. Jezus, Laura, nie rozwal mi ich. Też ładnie nawiązane, dużo owoce. No, zadowolona jestem. Po tych intensywnych deszczach to powiem szczerze, że miałam marne nadzieje, że cokolwiek tu <laughs> będzie z tego, ale jestem tak dość zadowolona.
Tam jest jeszcze dużo.
Laura, to jeszcze będzie tak. Tutaj mamy, to wszystko są malinówki. Tak, tu mamy odmianę koktajlową. Wysoka, bardzo wysoka w porównaniu do tych. To jest, można, nie, raz taka nie, ale dużo większa. Jakoś tak mi się rozrosła. Bo w sumie ją tak puściłam na więcej pędów teraz, bo jak ona by mi tak cały czas szła do góry, to ja nie wiem, gdzie ona by mi, na całą folię by mi tu zarosła. Dlatego dałam jej trochę tak swobody, żeby się rozrosła wszerz, a nie na wysokość. Tak, bardzo fajna odmiana. Dużo nawiązanych pomidorów, bardzo długie ma grona tu aż odtąd dotąd. Laura będzie testować teraz smak. No, to testuj na smak. Czy dobre, czy nie?
Mhm.
Bardzo dobre, czy nie takie średnie?
Dobre, bardzo.
Dobre bardzo, no to dobrze. No, to jest czerwona odmiana tych malinowych. Czy się nie malinowych, tylko tych koktajlowych. Tutaj obok mamy gruszkową. Nie wiem, czy ten byś już mogła w sumie chyba skosztować sobie, widzicie? On ma smak pomidora, ale kształt gruszki ponoć bardzo słodziutkie. Jak kupowałam, to tak mi zalecali. Możesz sobie skosztować.
To już jest dobre? Żółte jeszcze.
No, bo to ma być, on będzie żółty, bo jest gruszkowy, no. No, nawiązanych ma, też dość dużo ma nawiązanych tych owoców.
Tu jest.
No, koktajlowe w ogóle bym poleciła tym ludziom na balkonach sobie hodować albo gdzieś takich, o kurczę, odpadł.
Właśnie mówiłam, że pomidorek spadł.
Albo w doniczkach nawet. To są bardzo, bardzo, bardzo małe wymagania mają. No, ładny kształt, to ciachaj. Dobre? No to dobre.
Trochę twardy tu do góry, ale dobry.
Bo on jeszcze może był taki niedojrzały. To jeszcze nie ma tego smaku, co powinien mieć, bo powinien być dojrzały.
Ale soczyste.
Tak, ta strona jest w ogóle dużo ładniejsza. Tutaj mamy ładne też nawiązane, wszystkie malinowe. O, te są ładne.
Ale duże.
No takie już, jakby ten mój mąż tu w parze, to zaraz by ich nie było i dlatego dzisiaj nakręcam filmik szybko, bo go jeszcze nie ma. No, ta strona jest dużo bardziej nawiązanych, ma po tych. Tu już jakieś plamki, ale to myślę jest od tych drożdża przypalenia, no.
Słońce.
Że ten... A tu mamy ogórki, już bardzo dużo ogórków mamy.
Tam jest ogórek.
Bardzo dużo ogórków, po prostu ich nie przejadamy, że tak powiem. Mizeria dziennie, już dziewczynom się, jak już dzieciom się mizeria zbrzydła, to znaczy, że już jest za dużo. No, coś muszę wymyślić z tego. Zobaczcie, już te wszystkie są do zrywania znowu kolejne. Raz, dwa, trzy, cztery.
Tu jeszcze są.
No. Tak mi się to jakoś...
5, 6, 7, 8, 9.
No. Tak, tutaj jeszcze mamy paprykę. Jedną jedyna już jest.
A reszta zieleni.
Fajna, dojrzała, ale jeszcze trochę by musiała być, tak.
Tu jest zielony.
Jeszcze w ogóle muszę pokazać, bo jest nieprzycięta, olałam ją w ogóle totalnie, bo nie miałam czasu, żeby o nią tak zadbać. I tak, poprzycinamy. Wszystkie te dolne liście poprzycinamy.
Idę po nożyczek.
Trzeba by było też ją może powiązać, żeby ładnie się też pięła do góry.
Mam nożyk.
A to teraz, Laurko, niby to zrobimy osobny filmik o przycinaniu papryczki, dobra?
Dobra.
No i nawiązanych owoców też ma. Tutaj jakiś pomidor się znowu wpytlał, aż boję się go ruszać, żeby się nie połamał. Kwiaty, no kwiatów też ma dużo, ale to trzeba będzie trochę przerzedzić tych kwiatów, żeby tak potraktujemy tą paprykę tak jak pomidora, czyli poprzycinamy, poobrywamy nowe pączki i no pomidor, tak się pomidor właśnie tu wcisł.
Co tu? Aha.
I co jeszcze?
Ale ma dużo ty.
Aha, papryka w ogóle lubi bardzo dużo wody. Ona potrzebuje dużo wody, bo ona ma, a nie, ja ją podlewałam wczoraj.
Idę ją podlać.
Bo ona ma duże owoce i potrzebuje dużo wody.
No.
I tak to wygląda w naszej folii. Możecie się pochwalić, jak tam wasze zbiory, jak tam wasze pomidory po tych ciężkich warunkach. Teraz dopiero dzisiaj jest który? 1 sierpnia. Teraz one mają w sumie dopiero od tygodnia albo dwóch takie prawdziwe warunki, które lubią pomidory, czyli ciepło i ciepło, ciepło, ciepło. No, najważniejsze jest to ciepło, bo pomidor do wzrostu potrzebuje dużo ciepła. No i pamiętajcie właśnie, żeby trzeba tak właśnie poprzycinać te liście, żeby ładnie teraz to słoneczko doszło do tych wszystkich nawiązanych pomidorów, żeby one fajnie sobie doszły.
No, bo te pomidory cały czas będą rosnąć i można zrobić tak, że jeżeli już byście chcieli na przykład, żeby więcej nie rosły, nie? Tak jak na przykład ten pomidor i może te dwa malinowe, bo ja nie wiem, jeszcze może trochę je puszczę, ale żeby potem, żeby przestały rosnąć i żeby cała energia szła w owoc, to przycina się te wszystkie góry. Wszystkie te główne pędy, które ciągną się do góry, żeby po prostu zaprzestały rośnięcia i produkowania liści, i produkowania nowych gron, żeby całą energię włożył w ten owoc, żeby był słodki, czerwony, no i dobry.
Już się robi.
No, tu już właśnie nowe pątki. Tak. No to co, tester?
Pycha.
Opinia jaka? Udało nam się, albo się nam nie udało?
Tak.
Udało nam się. No.
Mogę jednego na chlebek?
Tak, zaraz będziemy zrywać na śniadanko. I pozdrawiamy Was serdecznie. Możecie nam powysyłać jakieś zdjęcie, jak tam Wasze zbiory, jak tam Wasze plony. No to życzymy smacznego. Pozdrawiamy. Prosimy o łapki w górę i subskrypcję.
Cześć. Tak.
Pa!
Pa.